Do tej pory jeszcze nie sprawdziłam, że tak powiem, straszne to jest, straszne. To jest z tyłu ten zapach, który obiecałam omówić m.in. Witce Katarzynie Konrad, ten taki pomarańczowy las, fenomenalny zapach. Ten ciemny płyn w dekancie to jest nowa wersja zjawiskowego zapachu polskiego twórcy niszowego Wanam, gdzie jest ciemność, mrok, bagna, wilgoć, emocje, ciemność, otchłań. To jest dla miłośników Fatum Beauforta, ale jednak kompletnie coś innego. Zresztą Beauforty tutaj są moje. Tu jest trochę większy bajzel na tej półce, bo to jest półka misja dekantowa, część moich dekantów. Jak widać, jest tego ogrom, to jest ogrom mało znanych rzeczy, często niedostępnych, wycofanych, nisza niedostępna w Polsce, tego jest ogrom. Tutaj nie tylko, są różne tutaj próbki, różne opakowania, także cały zestaw tutaj różnych dekantów, to jest i tak tylko część, mała część tego, co ja mam z dekantu, myślę, że to może być 1/4, tak na oko. Tutaj są w tych kartonikach, to jest akurat taki kartonik czarny po takim zestawie, który kiedyś utrafiłam Darkowi. Różne tutaj są próbki, niepróbki, fabryczne, niefabryczne, różne do jakichś testów najbliższych. Tutaj jeszcze jest takie opakowanie, taki kartonik biały i taki tutaj czarny chyba po V-Kanto. Także te opakowania, te szkatułki, te kartoniki, to wszystko to się czasami przydaje na przykład do przetrzymywania próbek, na przykład pod kątem aktualnie do potestowania. Co mamy na przykład na półce górnej, o czym może jeszcze za bardzo nie było? Muszę Penhaligon w końcu zopiniować, ponieważ to jest taki zapach dla miłośników bardziej z tych dawnych Dune. Mówię bardziej tego dawnego Dune niż tego aktualnego. Tutaj z taką kolorową etykietą, może trochę przybliżę. To jest jeden z zapachów Wilhelm Parfumerie. Jest to marka nieszowa w Polsce chyba tylko w Galilu, chociaż nie jestem pewna. I to jest taki zapach, który jest generalnie chyba mało znany. Nie wiem, czy nawet jest dostępny w Polsce. Co my tutaj dalej mamy? Co my tutaj dalej mamy? W ogóle idę na odwyk, zapomniałam powiedzieć. Powiem tak. Tu w tym, powiedzmy, takim regale są cztery zamknięte półki, takie dosyć niegłębokie. To jest ta czwarta dolna, ta, która może mieć <laughs> największe obciążenie. Jest, jak widać, przeładowany, to jest ten zapach Judith Williams. Obiecałam Marlenie przegląd tej marki, także ten flakon celowo dałam tutaj na przodzie, żeby nie zapomnieć. Tutaj jest szary zadik, jeden z kremowych zapachów a propos obiecanego mlecznego przeglądu Witce Monice, autorce kanału Perfumowy Orient Express. Tu w ogóle w tym kartoniku takim, powiedzmy, czerwonawo-koralowym. Zostawmy. W sumie ten kolor to jest taki chyba koral. Najwyżej to był taki koral, ale to taki koral nie w stronę taką ciepłą, pomarańczową, bardziej w stronę taką malinową, nie, ale taką może trochę różową. Nie wiem, ten kolor tak jest lekko przekłamany. W każdym w podglądzie to jest z kolei perełka odkryta dzięki Witce Marlenie. Tutaj mamy Crafta. To jest ta marka, o której wspominałam, że jest promocja w Galilu.
Także większość zapachów tam można trafić w fajnej teraz cenie. Tutaj mamy tajgę, czyli las. Fenomenalny z tyłu jest osmantus, zjawiskowy osmantus, to będzie perełka na wiosnę. Ja w ogóle już się szykuję na wiosnę, także zrobię chyba półkę wiosenną i może taką wiosenną zaprezentuję. Herve Gamba, bardzo ciekawa marka, z ciemnym pewnym lasem. Kiedyś opowiadałam o tym zapachu, Darek chyba sprawdzał. Ombre Sauvage. Tutaj jest chyba róż Cardinal, przepiękne, takie balsamiczne, z ciepłą aurą kadzidło, bardzo wyjątkowe kadzidło. Zapach, który mnie urzekł po dekancie, skończyło się już jakiś czas temu flakonem. Ostatnio z Wiską rozmawiałyśmy o Pato, a propos Panam Panam przepięknego unikatu gruszkowego. To jest tak piękna, zjawiskowa szyprowa gruszka. Tutaj mamy akurat inny zapach, Forever. I o tym zapachu muszę chyba opowiedzieć a propos takich zapachów nie z teraz, prawda? Także co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Tu w ogóle jest fenomenalny unikat, limitowanka Miller Harris, Tender. Skończyło się flakonikiem. Także to chyba tyle, co chciałam o tych ekstraktach muszę też opowiedzieć. A te wysokie to są cudowna, jedna z moich ukochanych marek, niemiecka marka niszowa Rundholz. To jest Must Bar. Fenomenalny mar, zjawiskowe, unikalne kadzidło April. Bardzo wciągający February. Sept chyba było mi najmniej po drodze, natomiast wszystkie niezwykle parametrowe. Niestety nagranie tego nie odda, to jest po prostu przepiękny płyn. Pokażę w innym filmiku, będzie może jakieś omówienie. W ogóle planuję trochę więcej filmików z takich po prostu na zasadzie jeden zapach w jednym filmie, bądź ewentualnie dwa, żeby faktycznie móc te informacje o nazwach, markach, nazwach w tytule dać, a faktycznie informacja o jednym bądź ewentualnie dwóch, maksymalnie myślę trzech, jest do zawarcia w tytule. Potem jest łatwiej. Potem jest łatwiej, jak ktoś wyszukuje, również ja, ale i widzowie, po prostu, żeby odszukać, czy coś już było mówione z tej marki, ten zapach. Naprawdę sprościł, czasami coś było mówione, a było tego tak dużo w filmiku, po prostu nie ma tego w tytule i już trudno to namierzyć, a tak po prostu będzie czysto klarownie pokazane, co już jest omówione, jak ogromna ilość, jakie tysiące zapachów i właśnie to będą filmiki na zasadzie 1, 2, maksymalnie może 3. W tytule będzie informacja. Będzie to można potem łatwo wyszukać, że ten zapach w tym filmiku został wspomniany. Tutaj mamy mapkę z argentyńskiej marki niszowej Fueguia. Więc kończę, bo chcę coś jeszcze nagrać i muszę się już zbierać.